Już chwilę.
Panie z tą kamerą, przesuńcie się, bo...
Dobry wieczór. Ja jestem z gazety. A powiedziałbym pan tam dwa zdania, to coś stało, nie znalazłem. A, no rzecznik to jest, jutro będzie.
Jego masz?
Myśmy zrobili to tarcie, co idzie w kierunku Modałów, nie? Może w całości byśmy je wzięli. Wiesz, o co chodzi?
Dobry wieczór.
Dobry wieczór, dobry wieczór.
To kurde, tragedia jakaś tu, nie?
No tak, tak.
Śmierć, no
śmierć.
Śmiertelna.
Ja go znałem. No.
To jest, kto to był? Jakiś młody facet? Kto to był?
Nie, nie młody.
Nie. To położę klucz, bo widział to Ponad 50.
Ponad 50.
No,
właśnie.
55, 58.
Przychodził do mnie niekiedy wypić kawę.
On tak chodził.
Skąd tu był? Skąd to był?
No tam.
Frydrowic, tu miejsce.
Żeby tam powiadomili rodzinie, powiadomili.
O Jezus, no szkoda faceta.
Nie wiedział, tu mnie powiadomił.
On tam chodził do sklepu, do tego świetlika tu.
Do świetlika chodził.
Tam jakieś piwo wypił, no to.
No teraz tak ciemno, nic nie widać.
Nic nie widać.
Tu by pasowały właśnie lampy, a tu...
Taka lampa jak ta, nie? No właśnie.
Powinna być tu w wierszu, powinna być.
Tam są lampy na Tomickim, a tu
Poboczy nie ma, chodników nie ma.
No nie ma poboczy, ciemno jest, no i gotowe.
A niech pan powie, to jest Tomice czy Frydrychowice?
To jest Fredrowice, Fredrowice.
No
A ten dom jest Tomice.
No właśnie, na granicy.
na
Tam jest Tomice, gdzie pan, A tu to Fredrowice.
Tak. No tak.
Tak na granicy.
No, na samej granicy zginął. Między Fredrowicami a Tomicami. Na
No właśnie, bo tu widzę tablicę. Frydrychowice, tam Tomice.
Tu dzieci stoją.
Taka Ziemia niczyja.
Granica idzie tu,
jak ci stoją.
Aha, tam, no to parę metrów, rozumiem.
To wiesz, to tyle zginął na Fredrowskim, tyle poza granicą. No ile tak Frydrychowice.
I to był ze Frydrychowic.
No to tam 2 kilometry do góry.
na górce.
Nie ma, szkoda, szkoda.
Półtora.
Półtora?
Półtora. Bo do mnie jest kilometr i pół. No do dwóch, no.
No szkoda tego chłopaka, bo Się tak zrazi teraz, że...
no na pewno.
No, bo
To młody jakiś kierowca był?
No młody, no 24 lata, 23.
20, no to młody.
Nie wiem.
Córka go poznała, bo do szkoły z nim chodziła.
A też tu stąd?
No córka właśnie jechała narzeczonym, no i widzieli to wszystko i całe stoku auta i rozpaczą.
To też przeżycie, nie?
I to zostaje ślad.
Do domu jak wpadła, to
tego szkoda i tego to zostaje
No oczywiście, tak, bo to na całe życie.
Tak, na całe życie, zostaje.
Przecież nikt nikogo nie chce rozjechać.
A wiadomo, czy nie zasłab, że się tak na drodze położył. Mógł też zasłabnąć, albo mógł na drodze, nie?
Nie
tak nie miał takiego zwyczaju, żeby na drodze legł na drugi chyba.
W tym miejscu nie było śmiertelnego, nie było lata już.
No, tu dużo wypadków było.
Było, ale tu było wypadek, tu było. A na mojej płycie wiele było, ale śmiertelnego nie było.
Franek Bajter miał, Ewa miała wypadek. Tu nie ma wypadków w ogóle. Lepiej jakby wiozły ten piesek tam do te pole, tam pomału wyjął.
No ale to jak nie widzi, to nie widzi. W nagle bach i
No ale to widać chyba, że hamował, bo tak znaczą tu, jak znaczą, to trzeba coś mu hamować. Ja by szybko ją
Ale on tu był znaleziony gdzieś na drodze, nie? Bo tam to już jest przeniesiony na bok, nie? Ale tak to był gdzieś na drodze. Na drodze leży.
Leżał na drodze. Ja z naprzeciwka jechałem i widziałem.
Tak?
No, ja go widziałem, że ja się zatrzymałem ile tu autem. No i migałem mu kuźwa długimi światłami, żeby się zatrzymał.
Aha, jest.
No, on pojechał.
Jego zabrali też?
Nie wiem, gdzie ten chłopak tu jest.
To znaczy, no na pewno tam na trzeźwo już go badali, nie? A tak to co?
No, na pewno.
No.
Bo jego tu nie ma w ogóle.
Oj Boże, Boże.
No, tragedia, naprawdę. To każdemu się może zdarzyć. Człowiek jedzie, a nigdy nie wie, co na drodze.
No oczywiście. No oczywiście. No jednak szczególnie w nocy to tak trzeba uważać.
No tak z ciekawości powiem.